Kamil Kaflowski, Suwerenna Polska.
Proszę Państwa, w pierwszej części zgadzam się ze wszystkimi moimi przedmówcami. Otóż nie czas na przerzucanie się odpowiedzialnością, kto Szmyta wyhodował i tak dalej. Ważne jest, tak jak powiedział pan senator Jarmuziewicz, aby tych Szmytów kolejnych potencjalnie wyłapać. Natomiast co do likwidacji WSI muszę się nie zgodzić, ponieważ to WSI w mojej ocenie było taką kolebką tych wpływów rosyjskich. A skoro minister Siemoniak jest tak dobry i tak trafnie został powołany na swoje stanowisko, może odpowie w końcu, co stało się z generałem Petelickim, z Lepperem, z Kucińskim, z Żarską, z szyfrantem Zielonką i z innymi, którzy w niewyjaśnionych, że tak powiem, do tej pory okolicznościach postanowili popełnić samobójstwo albo mieli wypadki. Czas w końcu zbadać to rzetelnie i nie powinniśmy robić tak, że cokolwiek się stanie, czyli jest podpalenie, jest coś, zrzucamy na Rosję, bo tak jest najprościej. Cokolwiek się stanie, a to Ruscy są winni, a to trzeba zbadać dokładnie, kto konkretnie za tym stoi, jak do tego doszło, aby zabezpieczyć się na przyszłość przed podobnymi incydentami. Nie można ślepo przerzucać wszystkiego na wschód.